Cześć, dzisiaj nadszedł czas na kolejny film z serii Kupiłam, używam, co o tym myślę. Czyli to jest seria, w której opowiadam o kosmetykach, które jakiś czas temu sobie kupiłam i mam już wyrobioną opinię na ich temat i się właśnie z tą opinią z Wami podzielę. E, oczywiście mogą być kosmetyki, które bardzo lubię, które lubię średnio bądź w ogóle. E, także to jest taki miszmasz, nie ma tutaj konkretnych ulubieńców czy bubli, tylko po prostu to jest wszystko w jednym. Myślę, że to rozumiecie. E, pierwszy produkt, o którym wspominałam chyba właśnie w poprzednim, w poprzednim filmie Kupiłam, używam, co o tym myślę, jest to olejek do demakijażu oczu z Evree. I wspominam o nim ponownie z tego względu, że narzekałam trochę na ten produkt, że nie do końca mi się sprawdza, że niezbyt dobrze zmywa mi oczy. I napisałyście mi w komentarzach wiele takich rad, porad, jak Wy używacie tego produktu i że u Was wtedy lepiej działa. I rzeczywiście, wcześniej na początku używałam tak, że nalewałam sobie tego olejku na wacik, tak jak jest zresztą napisane na opakowaniu, sposób użycia. I właśnie ten sposób no nie bardzo mi się sprawdził, jakoś no nie spełnia ten olejek swoich funkcji, nie zmywał tak fajnie oczu, jak tego bym oczekiwała. Poradziłyście mi, żebym nalewała sobie ten olejek bezpośrednio na dłoń i tak zaczęłam robić i faktycznie powiem Wam, że po prostu jaka to jest ogromna różnica. Naprawdę bardzo fajnie mi się zmywa tym olejkiem teraz yy, makijaż oka. Oczywiście zmywając tym olejkiem oczy mamy później taką czarną plamę wokół oczu, natomiast bardzo łatwo to można zmyć, później używam tylko waciku e, z płynem micelarnym. Bardzo ładnie wszystko schodzi, także polecam, e, polecam wypróbować ten olejek, bo jest naprawdę fajny, ale zupełnie nie kierujcie się tym, jak producent tutaj napisał na opakowaniu, jak używać, e, bo z wacikiem to zupełnie się nie sprawdza. Także dziękuję Wam bardzo za te komentarze, faktycznie u mnie się teraz to świetnie sprawdza i jeszcze raz dziękuję. Następnie mamy krem. Krem do twarzy, nie wiem, czy o nim wspominałam, czy nie, dlatego właśnie dzisiaj go pokażę. Jest to krem Korres Almond Blossom i to jest krem, którego ja używam już dosyć długo na co dzień. Ja go kupiłam na stronie Sephora, nie jest to najtańszy krem na świecie, jednak dla mnie bardzo dobrze się sprawdza na co dzień, fajnie nawilża, świetnie sprawdza się pod makijaż, nic się nie roluje, nic się nie waży. Bardzo przyjemny, nawilża skórę i również nie powoduje u mnie wysypu na twarzy, co jest ogromnym, ogromnym plusem, bo ja muszę bardzo uważać z kosmetykami, jakich używam, ponieważ moja cera ma tendencję do zapychania się. Także jeśli myślałyście o tym kremie, tam jest, z tej marki jest dużo różnych rodzajów tego kremu i myślę, że naprawdę fajny, fajny produkt. Następnie przechodzimy już do kosmetyków kolorowych. I najpierw zacznę może od mm, rozświetlaczy. I będą to rozświetlacze z Glam Shop, czyli Glam Popy.
Mamy trzy odcienie. Zaraz Wam pokażę dokładnie, bo jeden odcień to jest celebrytka. Mam w kasetce z Inglota. Jeżeli chcecie mieć właśnie te um, rozświetlacze w jakimś opakowaniu, ponieważ one przychodzą tylko w takim plastikowym, e, plastikowej kasetce, jakby można by powiedzieć, to e, możecie sobie kupić właśnie opakowanie w Inglocie. Idealnie pasuje. Chyba taka kasetka kosztuje coś koło dwudziestu złotych. Nie jestem do końca pewna, bo już dawno temu kupowałam. I to jest rozświetlacz, który ma e, szampański odcień. Jest bardzo intensywny. Można budować intensywność tego rozświetlacza. Bardzo ładny, taki neutralny odcień, e, podobny do Merylu. Mm, następnie jest e, Diva. I to jest rozświetlacz, który ma mm, brzoskwiniowo-złoty odcień, natomiast jest troszkę delikatniejszy od celebrytki, ale również można budować intensywność. Zobaczcie. I na koniec mamy Jupitera. Jest to taki różowawy odcień, różowo-złoty odcień. I jeżeli obawiacie się, że ten różowy odcień jest widoczny na policzku, to nie martwcie się, bo to nie jest tak intensywne, żeby po prostu zostawić taką, wiecie, różową plamę na szczytach kości policzkowych. I ten Jupiter ma taką samą intensywność jak Diva. I tak to wygląda. I tak, jeżeli chodzi o mojego ulubieńca z tych trzech, Diva. Dlaczego Diva? Z tego względu, że ona bardzo ładnie wygląda na mojej twarzy. Nie wiem, bardzo mi się podoba efekt, jaki daje, ponieważ daje mojej skórze mm, takiego właśnie ładnego rozświetlenia, takiej zdrowej cery, takiej jakby może lekko mm, opalonej. Może przesadzam, ale daje po prostu taki ładny, zdrowy efekt. Celebrytka sprawdzi się u tych z Was, które lubią mocną intensywność rozświetlacza i które poszukują neutralnego odcienia. Ja na co dzień, już kilka razy to wspominałam, ja na co dzień lubię używać takiego średnio intensywnego rozświetlacza, który dodaje mojej cerze mm, świetlistości, ale to nie jest tak intensywne, że to widać z daleka. I to wygląda w ten sposób, jakby moja skóra naturalnie była tak ładnie rozświetlona, a nie, że mam na sobie rozświetlacz. I, i właśnie w tym celu najlepiej mi się sprawdza Diva, ponieważ ona daje ładne, nie wiem, czy to zobaczycie, widzicie? Daje ładne rozświetlenie, ale to nie jest zbyt intensywne. Oczywiście intensywność można również budować i można uzyskać efekt lustra. Jednak odcień do mnie lepiej przemawia, ponieważ jest taki lekko cieplejszy, więc ociepla moją skórę. Ja mam neutralny odcień skóry, dlatego gdy nakładam na przykład ciepły cień na powiekę, to wtedy lubię również rozświetlaczem ocieplić całą cerę, żeby to wszystko ładnie się ze sobą komponowało.
I tak jak mówię, moim ulubieńcem z tej trójki jest Diva. Również Jupiter, tak jak już wspominałam, nie musicie się jego obawiać, ponieważ on zostawia taką właśnie złotawą poświatę i to nie jest mocno na przykład różowy rozświetlacz, co na przykład chyba w Makeup Revolution są takie rozświetlacze, które w opakowaniu są różowe i na policzkach również. To jest takie mocne, intensywne, różowe po prostu, co mi się osobiście nie podoba. A ten rozświetlacz bardzo ładnie stapia się ze skórą, bardzo ładnie wygląda, nienachalnie. I tak jak mówię, to nie jest takie, wiecie, odcinające się różowe coś, co by nam świeciło na twarzy i nie wiadomo w ogóle o co chodzi. Także bardzo ładnie się te rozświetlacze ogólnie komponują w skórę, można budować intensywność i ja Wam polecam, naprawdę fajne, fajne rozświetlacze. Teraz opowiem o cieniach, które jakiś czas temu wyszły z Zoeva. I jest tutaj caramel melange oraz Blanc Fusion. Niedawno były makijaże z tymi paletami, pokazywałam również swatche tych palet, jak te cienie wyglądają. I teraz przyszedł czas na moją opinię. Jeżeli miałabym wybrać, która paleta bardziej mi się podoba, po którą częściej sięgam przez ten okres czasu, gdy tę paletę mam, to myślę, że postawiłabym na, na, na Caramel Melange. Jest to paleta, która przegenialnie sprawdzi się na ciepłych typach urody, jak również neutralnych, które lubią sobie ocieplić makijaż, ocieplić twarz, tak jak ja ostatnio bardzo lubię. I mamy tutaj sporo matów. Jest sześć matowych cieni, cztery perłowe. Ten jeden ma takie brokatowe drobinki. Ja ten cień z brokatem widzę w ten sposób, że nakładam sobie kredkę wzdłuż linii rzęs, później aplikuję właśnie ten cień na tę kredkę, dzięki czemu ładnie się przyklei i będzie się bardzo ładnie błyszczeć. Ten cień jest po prostu tak obłędny, to jest metaliczny cień, na sucho jest tak intensywny, a na mokro to już w ogóle jest bajka. Nie wiem, widzicie to? Mam nadzieję, że widzicie. Zresztą e, używam tego cienia w makijażu. Bardzo, bardzo, bardzo lubię. E, tego cienia i tego użyłam w dzisiejszym makijażu. E, I powiem Wam, że naprawdę świetnie mi się pracuje z tą paletą. Pięknie się te cienie rozcierają. Tym pomarańczowym cieniem możemy dodać takiego smaczku makijażowi, żeby ocieplić trochę makijaż na przykład powyżej załamania powieki, bądź na dolną powiekę. No, możliwości jest naprawdę sporo. Bardzo lubię tę paletę, sięgam po nią cały czas i um, no naprawdę miło mi się z niej korzysta. A jeżeli chodzi o Blanc Fusion, ją również bardzo lubię. Nie powiem, że jakość tych cieni jest gorsza, ponieważ jakość tych cieni z obu palet jest taka sama i naprawdę bardzo dobrze mi się z tymi cieniami pracuje. Nie wiem, jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu, to wiecie, że ja ogólnie jestem fanką cieni Zoeva, bo mi się naprawdę dobrze z nimi pracuje. Konsystencja mi odpowiada, intensywność i tak dalej. I jeżeli chodzi o Blanc Fusion, ona nie jest aż tak um, Nie wiem, jak to powiedzieć. Te odcienie złota po prostu nie do każdego będą pasować. Nie jest aż tak uniwersalna, o, o to mi chodziło. E, caramel melange myślę, że do większej ilości osób się sprawdzi, a Blanc Fusion jednak nie każdy um, jest w stanie odważyć się używać na przykład tego złotego cienia na co dzień. Natomiast przy dodaniu czarnej kreski wzdłuż linii rzęs wygląda to naprawdę pięknie, to jest taka klasa. Myślę, że jeżeli oglądałyście poprzedni filmik z makijażem właśnie używając tej palety blanc fusion, to zobaczycie, że ten cień naprawdę bardzo ładnie wygląda na powiece. I mamy tutaj takie jaśniejsze brązy, które bardzo dobrze się sprawdzają na co dzień, ponieważ to jest delikatny odcień, to nie jest zbyt intensywne, więc fajnie można sobie wymodelować to oko na co dzień, ale jeżeli chodzi o makijaż wieczorowy, to są trochę zbyt delikatne. Natomiast mamy tutaj taki ciemniejszy odcień, który faktycznie jest ciemny, ale jednak ja bym dodała jeszcze mocniejszego, jeszcze ciemniejszego odcienia, żeby ten makijaż wieczorowy był bardziej widoczny, ale na co dzień jak najbardziej ten ciemny cień świetnie się sprawdza. Tutaj również mamy, tak jak w poprzedniej palecie, taki metaliczny, intensywny cień miedziany. A jeśli jeszcze chodzi o tę paletę, to tutaj mamy, już mam całe palce brudne i po prostu całą paletę ubrudzę. Mamy tutaj bardziej neutralne brązy, ponieważ w tej caramel melange są typowo ciepłe odcienie. A tutaj są takie neutralne, jak również ciepłe, ale takie lekko ciepłe, które właśnie fajnie się spisują na co dzień. I co? Przechodzimy może dalej. O, jeszcze powrócę do jednego rozświetlacza. I to jest rozświetlacz, który jakoś mnie nie powalił. W ogóle jakoś nie jestem do niego przekonana. Jest to rozświetlacz z L'Oreal True Match Highlight. Ja mam w odcieniu... Jest tu jakiś odcień? Rosy Glow. I to jest połączenie takich róży. I mi się nie podoba ten rozświetlacz z tego względu, że on jest delikatny, jest mocno pudrowy i ma w sobie takie lekkie drobinki. Ja jak widzę drobinki w rozświetlaczu, to już mi się to nie podoba. Takie większe. Oczywiście rozświetlacz musi mieć delikatne drobinki, żeby był błyszczący, żeby się mienił, ale tu są takie srebrne, dosyć spore. To też nie jest brokat, ale są takie srebrne drobinki, które mi się nie podobają. Widziałam to na swojej cerze w ciągu dnia. Jakoś mnie to nie zachwyciło. Też ta konsystencja jest dla mnie zbyt pudrowa. Muszę tu sięgnąć dalej. Ach, już po wszystkie produkty, które mam. I mam tutaj y, paint pot z Maca. Jest to taki cień kremowy, y, matowy, y, który właśnie ma służyć jako po prostu cień, natomiast dla mnie jest to baza pod cienie. Ja mam w odcieniu soft ochre.
To jest bardzo ładny, taki żółtawy odcień, który jest dla mnie bardzo podobny do Maybelline, albo właściwie może Maybelline jest podobny do tego Maca, ale to jest Maybelline Cream de Nude dziewięćdziesiąt trzy, jeżeli dobrze pamiętam. I yy, powiem Wam, że bardzo fajnie mi się spisuje ten paint pot. Jest oczywiście droższy od tego z Maybelline, ale lepiej mi się pracuje na nim cieniami, ponieważ jest troszkę bardziej kremowy, nie zastyga tak samo jak Maybelline na mat, tylko właśnie cały czas jest taki przyjemny, kremowy. Lekko zastyga, ale to nie jest takie suche. I cienie, tak jak już wspomniałam, lepiej się na nim rozcierają, nie tworząc plam. Jeżeli chodzi o utrzymywanie się na moich tłustych powiekach, to jest jakoś koło ośmiu godzin. Po tych ośmiu godzinach zauważam, że coś już się na tej powiece zaczyna dziać, że już ta powieka nie wygląda aż tak dobrze, jak wygląda na samym początku. Dlatego jeżeli chodzi o trwałość, to jednak Maybelline u mnie wygrywało. Natomiast mi spokojnie to osiem godzin starcza i bardzo przyjemnie mi się z tego produktu korzysta. Cały czas po niego sięgam. No, polubiłam się z nim naprawdę bardzo. Polecam, polecam wypróbować, jeżeli myślałyście. Jeżeli na przykład Maybelline był dla Was za suchy, to MAC z pewnością się u Was sprawdzi genialnie. Mm, dalej co? Mamy kredkę z Miss Sporty i to jest odcień Brow Designer. I tej kredki używałam w ostatnim makijażu właśnie przy użyciu palety Blanc Fusion. I bardzo, bardzo lubię tę kredkę z tego względu, że ona naprawdę świetnie się utrzymuje na linii wodnej oka. Powiem Wam, że naprawdę wow! Jeżeli szukałyście właśnie brązowej kredki, która ładnie wygląda na linii wodnej, ponieważ nie jest zbyt ciepła, tylko jest taka neutralna i nie lubicie za bardzo używać czarnej kredki na linii wodnej, bo jest dla Was zbyt intensywna, zbyt ciemna yy, i chcecie właśnie brązowej, już się zapętliłam, to naprawdę Wam polecam. Oczywiście to też każda powieka, każde oko jest inne, ale jeżeli chodzi o mnie, to u mnie naprawdę świetnie, świetnie się trzyma. Też na pewno nie kosztuje zbyt wiele, nie pamiętam dokładnie ile może kosztować ta kredka, ale myślę, że coś do dziesięciu złotych i naprawdę warto sprawdzić, bo jest świetna. U mnie trzyma się super. Następnie, następnie, następnie. Mamy tutaj, to jest Brow Color Tinted Eyebrow Mascara. I to jest jakby, nie wiem właśnie, czy to jest żel do końca, ale moje brwi trochę ujarzmia. Jest to taki produkt do brwi z Golden Rose, który delikatnie daje odcień brwiom, natomiast w moim przypadku nie jest to zbyt zauważalne. Ja właśnie tej maskary używam w ten sposób, że wyrysuję sobie brwi kredką z Golden Rose, którą bardzo lubię w odcieniu sto cztery i tym produktem właśnie później na koniec sobie jeszcze utrwalam brwi, żeby to się wszystko lepiej trzymało. To też nie jest zbyt intensywny produkt, który, wiecie, po prostu czuć na brwiach, że jest takie zastygnięte, twarde i po prostu nie do ruszenia. Ale ja nie lubię takiego za bardzo efektu na co dzień, dlatego To mi delikatnie ujarzmia moje brwi. Trzymają się całkiem nieźle na swoim miejscu, także mm, bardzo fajny produkt, bardzo mi się spodobał. Może mógłby być delikatnie ciemniejszy akurat do moich brwi. Ja tutaj wzięłam akurat odcień zero jeden i myślę, że jeszcze jak będę miała okazję przejść się na stoisko Golden Rose, to sobie zobaczę ciemniejszy odcień. I ostatnia rzecz już tak, ostatnia rzecz w tym przeglądzie, to przeglądzie właściwie, no filmie po prostu, to pomadki z Kobo. Są to matowe pomadki, które mają przepiękne opakowanie, bardzo, bardzo mi się podoba. Nie pamiętam, ile kosztowały te pomadki, dwadzieścia złotych. Nie wiem, ale szukajcie na promocji, czekajcie na promocję, bo um, można je kupić oczywiście taniej. I bardzo byłam ciekawa, jak te matowe pomadki będą się utrzymywać na ustach i czy faktycznie będą matowe. I rzeczywiście matowe one są. E, są mm, bardziej matowe, bardziej jakby, tak, myślę, że matowe można powiedzieć. Bardziej matowe niż te pomadki z Golden Rose Velvet Matte. E, utrzymują się równie mocno, jak nie w sumie dłużej nawet. Mają intensywny kolor. E, co jeszcze bym mogła powiedzieć? Jeżeli macie problemy z tym, że wasze usta są spierzchnięte, przesuszone, nie polecam Wam tych pomadek, ponieważ będziecie czuły wysuszenie na swoich ustach. Przerwało mi nagrywanie, aparat się wyłączył. Gdy ja używałam tych pomadek gdzieś tak trzy razy pod rząd, trzy dni pod rząd, to już czułam, że moje usta są lekko wysuszone, a ja nie mam zbyt dużych problemów z ustami. Także faktycznie jest to bardziej wysuszająca pomadka niż ta na przykład z Golden Rose, która jest bardziej komfortowa. Jednak naprawdę świetnie się trzymają, świetna cena co do jakości. Polecam, mi się bardzo dobrze spisują. Jeżeli chodzi o moje odcienie, które ja sobie wybrałem, mam tutaj czterysta siedem Naked Stone i czterysta osiem Brownie. Bardzo fajne pomadki, ładne odcienie i tak jak mówię, dla mnie ważne jest to, żeby ta pomadka długo się utrzymywała i faktycznie w tym przypadku tak jest. Więc jeśli myślałyście o tej pomadce, to warto wypróbować, jeżeli właśnie nie macie aż tak dużych problemów z ustami, albo po prostu nie używać tych pomadek codziennie. Tak jak już wspomniałam, był to ostatni produkt, o którym chciałam dzisiaj wspomnieć. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, żeby nie pominąć już kolejnych odcinków, bo gdy zasubskrybujecie mój kanał, to wtedy dostaniecie powiadomienie, że przyszedł nowy film, że warto obejrzeć. Także ja się z Wami już żegnam i do zobaczenia. Cześć!